Baby, will you be with me? 'Cause as far as I can see, you are the only one for me. We can sit and watch the world go by.
Cześć, z tej strony Adamek, łowca bramek i barmanek. Wiem, że nie umiem rymować, ale mokre suchary serwować. A dziś pędzimy do lasa, bo tam duża kasa. I nareszcie ku wdzięczności nagrywamy w odpowiedniej rozdzielczości. I tym oto poematem zapraszam Was, kochani, z wielką rozkoszą do kolejnego odcinka serii Farming Simulator 15 na moim kanale. Oczywiście mógłbym też powiedzieć 2015, to jest jak najbardziej poprawnie. A co dzisiaj? Jak obiecałem Wam, że będzie wycinka drzew? No i będzie, i jest, tak. Bo jak ja coś obiecam, to to będzie. Oczywiście sobie już troszeczkę wcześniej to przemyślałem, bo chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto. I sobie wymyśliłem to tak. Nie, no, oczywiście, no, jakbym mógł Wam nie pokazać, jak się wzbogacam. Że zakupimy sobie ten oto transportowiec do kłody drewna i podepniemy go do traktora, który mamy tam i zakupimy sobie piłę. Tylko tutaj mam dylemat, bo nie wiem z jakiej firmy. A może weźmiemy Husqvarny, pierwsza lepsza. Częściej ją reklamują. Także może będzie to coś warte, tylko gdzie my teraz mamy bodajże na jeden? O, jest! <laughs> Taki ze mnie drwal. Dobra, skakujemy do naszego traktora. Podpinamy transportowiec. No, tak jest. Tylko teraz pytanie jest takie, gdzie my tutaj zaczniemy te drzewa ścinać? Przy jakimś lesie. Tutaj mamy obok naszego gospodarstwa las, ale też widzę, że bliżej chyba będzie do skupu drewna, do składu drewna, bo tam musimy to drewno zawieźć. Chyba będzie tutaj bliżej na północnym zachodzie, na tym do tego lasa. Będziemy mieli od razu blisko sprzedać to drewno i będzie to chyba bez większych problemów. Przede wszystkim bez większej drogi. Także pędzimy sobie w tą stronę. No zdradzę wam też tajemnicę. No dobra, tak. Wcześniej próbowałem używać tego transportowca. Dobrze mówię o tym w ogóle? Chyba tak. Kurczę, gdzie teraz tylko jechać? O, trzy drogi trochę za dużo. Na wprost. Tam mam jakąś drogę w prawo. Tam mamy chyba do jakiejś firmy, no to chyba musimy tutaj w lewo.
O kurczę, 30% zniesienia. O cholera, nie wiem, czemu tu ciągnie. No, dawaj, dawaj, jedź, jedź. Nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj. Słabnij, ale nie zatrzymuj. Możesz słabnąć, ale nie zatrzymuj. Jedź, jedziemy, jedziemy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jedziemy do góry, jedziemy, już prawie jesteśmy. Uff. O kurczę, no tego się nie spodziewam, że takie wzniesienia będziemy musieli tutaj pokonywać. No ale obiecali nam niełatwą mapę, no i mamy, no i mamy. Także jak troszeczkę wcześniej mówiłem, troszeczkę już tym transportowcem się pobawiłem. No bo kurczę, słyszałem troszeczkę opinię, że to nie jest tak łatwo to opanować. No nie chciałbym tutaj się przed wami wstydzić. Będziemy, że tutaj będziemy. O tak, nie będziemy się przejmować. Tylko dolary ładować. A tu mamy taką nawet troszkę widoczną, popatrzcie. O, i tu zetniemy nasze pierwsze drzewo. Tak, tu będzie nasz pierwszy raz. Nareszcie, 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 nareszcie. No cholera, powiem szczerze, że nie umiałem się tego doczekać. Tego ścinania drzewa. Może najpierw zetniemy, kurczę, jakieś te może, o. Spróbujemy je ściąć w tamtym kierunku. Może najpierw spróbuję tak, jak mnie ojciec uczył. A dlaczego mnie ojciec uczył, to wam za chwileczkę opowiem. Tylko czekajcie, o. Najpierw to było tak. Dokładnie. Cholera, muszę sobie tylko troszeczkę głośniki. Dźwięk z gry zmniejszyć. Troszeczkę za głośno. I teraz zawsze mnie uczył tak, tak, ścinaj zawsze tak, tak, tak. Takie miejsce zrobimy. Tak. Tak. No i teraz powinno się coś stać. Tylko tak nie chce się coś stać. Kurczę, no tak trochę. No. Dobra, może zrobimy to tak trochę łatwiej. Może tutaj będzie to lepiej funkcjonować niż w rzeczywistości. No, leć tam, leć tam. Uwaga, uwaga, uwaga. No, prawie tak, jak żeśmy planowali. No, ale nie kręć mi się, nie kręć. Stań, stań. No bo ja muszę tutaj gałązki obciąć. O, świetnie. Dobra. Teraz obcinamy. Uwaga, druga strona. Tak, świetnie. Tak, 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 tak. Dobrze, dobrze nam to idzie. Powiem szczerze, jakie są moje pierwsze wrażenia z tego.
Nie jest to może idealne, ale nie spodziewałem się, że zrobią to naprawdę aż tak dobrze. Trzeba ich za to pochwalić. A mianowicie mówiąc ich producentów oczywiście. Rzecz jasna. Tylko teraz jak ja mam to pociąć na mniejsze kawałki, dlaczego mi się to tutaj nie wyświetla? O, może tak, może tak. O. No bo kurczę, mówiąc szczerze, troszeczkę byłem zaskoczony pierwszym razem, że aż tak łatwo. Może nie tyle co łatwo, ale że aż tak fajnie to będzie wyglądać. No szczerze mówiąc, spodziewam się gorszych efektów. No ale jednak, ale jednak. Myślę sobie szczerze, że trzeba ich za to pochwalić. Bo naprawdę, kurczę, podoba mi się to, jak to wygląda. I teraz z tymi drzewami. Tak, no takie kawałki, żebyśmy zmieścili na ten transportowiec. 5 metrów to było około. Jeszcze raz 5 metrów. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Tak, będzie idealnie. No i przepraszam za ten telefon, ale ludzie mi tutaj nie dają spokoju. A bardziej chyba dziewczyny. Bym musiał tak rzec. Okej, żeśmy sobie pocięli. Teraz biegniemy do naszego traktora. Jak widzicie, traktora wcześniej umyłem. Tylko kurczę, za jasne, jasnej ciasnej nie wiem jak umyć ten obciążnik. No myłem go, myłem, nawet go odpiąłem, nie mogłem go umyć. Tak jak powinienem. No nie wiecie może dlaczego, kurczę, się tak dzieje. No może to jest jakiś fail gry. Też tak może być, no ale jeśli wam się to udało, no to dajcie mi znać, dlaczego mi się to tak nie udaje. No. Cholercia, no waliłem tą wodą, no ale nic z tego mi wyszło. Okej. Teraz jak to było? Najpierw rozpory. Teraz tutaj wchodzi w grę nasza mysz. Okej. Czego mi tutaj tak, o. O, dokładnie. O, tak. Kurczę, nie mówcie, że nie sięgnę tego. Aj, co za przypał. Dobra, cofniemy sobie tutaj.
Tak. Kurczę. Tak, tak. Ja mówiłem, że troszeczkę tym się już bawiłem, ale i tak nadal nie mam tego opanowanego do perfekcji. Tak, w taki sposób, tak. Na dół. I łapiemy. Okej. O. Dlaczego ty jesteś aż taki ciężki? Dlaczego ty, mój kolego? Tak, tak. Oż cholera. No, widzicie, to jednak sporo waży. Fu, fu, fu. No, troszeczkę go za długiego. Ale ja go przecież przyciąłem wcześniej, nie? Tak mi się bynajmniej wydaje. Kurczaki. Teraz musimy sobie to jakoś dać bliżej, aby środek ciężkości był jak najbardziej na środku. Chodzi o to, aby te drzewo po prostu tak. Tak. O, jest, mamy pierwszą załadowaną. No, to nie była łatwa przeprawa. Okej, teraz sztuka druga. O, jest, dobra. Dobra, dobra, dobra. Możesz mi skakać, ale nie aż tak bardzo. A jak już tak jesteśmy przy lesie, to myślę, że... Uj, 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 tylko ja nie wiem, czy ja będę miał odpowiedni spokój, bo powiedzieć wam to, co chcę wam powiedzieć. A mianowicie chcę wam opowiedzieć troszeczkę o takiej mojej prawdy z życia tak naprawdę. Bo to jest jednak fakt autentyczny. Kurczę, dlaczego ja wcześniej rozpór nie zrobiłem? Nie rozpiąłem. O, właśnie, przecież mi się by dużo lepiej pracowało. A mianowicie, jak jesteśmy już przy lesie, to stosowne, myślę, będzie no, powiedzenie wam nie tyle co historyjki, Ale no, może będzie nawet historyjka z mojego życia. A mianowicie mój ojciec, ogólnie moja rodzina, mamy swój kawałek lasu, działkę. Tak jak wiadomo, w miastach każdy ma swoją, może wykupić sobie działkę na obrzeżach, to tak samo ja mam działkę w lesie. No i my tam mamy oczywiście prawo do wszystkiego, tak? Co tam sobie chcemy zrobić, to możemy sobie zrobić. No ale nie tym chciałem się pochwalić, lecz tym, że kurczaki, nie, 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 nie. Dobra, podejdźmy bliżej. Podejdźmy bliżej, mówię. Oj, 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 oj. Wiem, musicie się tutaj ze mną męczyć. A mianowicie chcę wam powiedzieć o tym, że no my mamy domek jednorodzinny. No i z tego względu ciepło musimy sobie sami dostarczać. No i do naszego piecyka potrzebujemy cholernie dużo drzewa i węgla. I oczywiście te węgiel człowiek sobie kupuje, ale te drzewo z tego względu, że mamy las, to sobie z niego pozyskujemy. No, nie kiwaj mi się tak. Po prostu bądź tutaj, gdzie ci mówię. Okej. No, a ciebie tutaj chyba tak już łatwo nie wyciągnę. No i z tego względu, że potrzebujemy dużo drewna, no to czasu do czasu sobie do tego lasa jedziemy. No i powiem wam, tak, owszem, człowiek przy noszeniu tego drewna nieźle się natacha, bo jednak drewno swoje waży. Ale mimo wszystko jednak jak człowiek zaraz na jakiś czas pojedzie, kurczę, to tak przyjeżdża do domu, to ma po prostu takie wrażenie, po prostu tak jakby człowiek troszeczkę ożył. Nabrał odpowiedniego tlenu. Człowiek przychodzi żywszy z tego, tak można by to dobrze powiedzieć.
Człowiek jest dotleniony. Dlatego sobie myślę, że to jest fajna, fajna sprawa, tak człowiek na tym popracuje sobie, ale nie licząc to, to naprawdę, jeśli macie dziadka, wujkę, brata, siostrę, kuzyna, kuzynkę, który... Oj, oj, mi się to tak zawiesza brzydko. Którzy mają możliwość, tak by mi się słówko zaplątało, którzy mają taką możliwość, to naprawdę jedźcie, cholera, no bo to jest świetna sprawa. Nie tylko przychodzić do domu na kompa i jazda, ale też czasami czego innego zakosztować. Ile mamy tego drewna tutaj? Popatrzmy. No troszeczkę niewiele. Więc myślę sobie, że jeszcze jedno będziemy mogli ściąć spokojnie. Tylko może jakieś mniejsze. O właśnie, może ciebie. Ty jesteś teraz moją wybranką. To moją jedyną kochanką. No jak zawsze żeśmy tak odpowiednią ilość drzewa zebrali. Ale nie tam! Nie obracaj mi się tam! Dlaczego? <laughs> Dlaczego ty mi to zrobiłaś? Kurczę, no miał być to w drugą stronę, nie w tą. Oj, polityka. No dobra. No i jak już mówię, chcąc dokończyć moją historyjkę, no tak żeśmy już mieli tą odpowiednią ilość drzewa, no to żeśmy sobie po prostu robili ognisko. No stój mi tu, nie uciekaj, nie uciekaj mi stąd! No. No to naprawdę człowiek, jeszcze jak mieliśmy kiełbaski albo coś do zjedzenia, to przy tym ognisku całkiem inaczej to smakowało. No i czasami dziś mam też taką okazję. No kiedyś nie ukrywam, nie miałem takiej wielkiej chęci tam jechania. Ale teraz jeśli mam tylko okazję, to z niej korzystam. I do tego też was namawiam. Kurczę, przepraszam was, ale tak to jest z domownikami. Nawet jeśli im człowiek mówi, żeby nie przeszkadzać, to i tak zawsze człowiekowi przeszkadzają. No ale cóż, takie życie człowieka.
No ale ja bym chciał ciebie sięgnąć tam tak daleko i ciebie nie sięgnę. Dobra, w takim razie weźmy sobie, załadujmy tą kłodę drzewa. Tak. Tak, tak, tak. Przekręćmy sobie to w ten sposób, to jeszcze C. I łapiemy. Mhm. Świetnie. Dobra, świetnie. Tak nam się teraz tu udaje. Mam nadzieję, że całe to drewno załaduję. Okej. To było naprawdę mało, kurczę, tylko 3 kawałki. To nawet i nie jest takie ciężkie, jakby się mogło wydawać. Okej, teraz do przodu, do przodu. Aj, nie sięgnie mi. Co za łajdak. No, a jeszcze miałem postanowienie powiedzieć, co w następnym odcinku z farminga. No, tutaj mamy kamień, kurczę, nam przeszkodzi teraz bardzo. Ale żeśmy się tak trochę niefortunnie tutaj wkopali. Za blisko też nie mogę, bo nie będę miał możliwości obrócenia. A mianowicie w następnym odcinku mam taki sobie zamiar. Nie wiem, czy jeszcze popracujemy tutaj w tym lesie, ale mam zamiar troszeczkę popracować. Może inaczej. Zasiałem już kukurydzę, a mianowicie mój pracownik to już robi. I chciałbym do tego... Kurczę, no mam cholernie teraz problem tutaj mówić i tutaj radzić sobie z tym drewnem. Dlaczego mi się tutaj tak obwiesiło? Wow, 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 tylko nie skalecz nikogo. Tak, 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 trochę, tak. Okej, okej, dobra. Dobra, starczy. Tak. Przeciągnijmy teraz to odpowiednio. W dół.
Jasne, dobra, okej, mamy to. Kurczę, no jeszcze mam jeden co załadować. Gdzie ja go mam załadować? Jak tutaj mi się tak wszystko wylewa na prawo i lewo. O, dobra. Dobra, załadujemy ten ostatni i jedziemy. To sprzedać i obierzemy, ile milionów tego dostaniemy. No przecież dom rozpor. Czego nie chcesz się ruszyć? Tylko nie, nie, nie. Ty tutaj nie możesz tak być. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, przekręcimy cię. Tak. Okej. Tak. Tak. Weźmiemy cię tutaj. Kurczę, jesteś taki uparty. Dobra, kicham na ciebie. A mianowicie zasiejemy sobie kukurydzę. I zrobimy z tej kukurydzy kiszonkę, którą później sprzedamy. Myślę, że w biogazowni. Bo to jest też dosyć opłacalny interes. A z tego względu, że to jest taka seria, która ma bardziej pokazać grę niż po prostu robić jedno a to samo, no to mam sobie zamiar akurat w taki sposób tym razem to pokazać wam. No i tak najcięższy. Dobra, puścimy go sobie tak, o. I ładnie nam tutaj wszedł. Dobra, wiem, że to może wygląda mało profesjonalnie. Tylko dobrze, tutaj nie ma policji albo jakiejś inspekcji, która to sprawdza, bo by na pewno możliwości takie stracił. Ok, tylko sobie weźmy teraz to otwórzmy. Przyłóżmy jakoś, żeby nam to drogą nie spadło. Ok. Zamykamy rozpory i pędzimy do naszego składu drewna, którego mamy nawet dosyć niedaleko. No i muszę tu uważać, tylko spokojnie z tym jechać. Oj, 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 oj. Dlaczego mi to się tak fatalnie załadowało? Kurczę, tak, dobra. Tutaj to już jest? Nie, chyba trochę dalej. O, Okay. I tak, to już na skład drewna. Co ja mam tu po prostu do wody wrzucić? Tego się nie spodziewałem. Staw młynarski. O nie, nie chciałem wyjść, chciałem po prostu jakoś tutaj sensownie podjechać, by to móc wyrzucić. No, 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 no. No, dlaczego mi wypadłeś? Tak, bierzemy sobie wszystko, co jest możliwe. Kurczę, za chwilę mi to nie pójdzie tak, jakbym chciał. Oj, ups, ups, dobra. Dobra, może nawet lepiej, że tam poleciałeś. Okej, cyk. No i leć mi tam, leć, leć tam, leć. Wow, patrzcie, ile żeśmy sobie to dostali. Ja przed chwilą przecież miałem chyba 23 tysiące, a teraz mam 66. Za tą kłodę. Wow, 12 tysięcy. O kurczę, no nie spodziewałem się, że aż tyle będziemy z tego mieli. Oj, to już wiem, w co będziemy inwestować w przyszłych seriach. Tak, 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 chodź tu, chodź. Załaduj mi się tu. A chwilę mi się nie załadujesz, to ja znajdę na ciebie inny sposób. Tak, właśnie, właśnie. No, chodź. Dobra, wiecie co? Ja tu i tutaj się nie będę z tym pierniczył. Tylko zrobimy to tak. Teraz mamy 77, prawie 78 tysięcy. A teraz popatrzymy, za to dostaniemy. Nie będę się pierdzielił z tym wszystkim. No uwaga, tylko powoli, żebyś mi tam nie utonął. Wow, ile? Drugie tyle zarobiłem z tego. Masakra. Ile ja miałem, zwracałem na to uwagę, i było chyba 23-24 tysiące. No i dużo, naprawdę dużo żeśmy tego zarobili. Patrząc, że ściąłem dwa drzewa. No to ładnie, naprawdę ładnie. No przepraszam, moi domownicy kompletnie mi nie dają dzisiaj spokoju. Ciągle czegoś chcą, no ale cóż, takie życie. Tak więc podsumowując, myślę, że Wam dobrze przekazałem to, w jaki sposób można zarabiać na wycinance drzew i że jest to dosyć opłacalne. Ładnie to zrobili, trzeba im to przyznać. Ja jestem z tego usatysfakcjonowany. A jakie Wy macie na temat tego opinie, to napiszcie w komentarzach. Jeśli Wam się ten film podobał, to ocencie go w odpowiedni sposób. A ja już zapraszam Was do następnego odcinka. Do zobaczenia, cześć!
'Cause as far as I can see, you are the only one for me. We can sit and watch the world go by.